Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. W dzisiejszym odcinku zagramy Toby Escape the Obby, czyli będziemy uciekać z Raskoneko oraz Krystiankiem ze złego szpitala. Zostańcie koniecznie i wpadajcie na mój drugi kanał maciekvr minus. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i tyle.
To...
Siema, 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 siema.
Ale mam wąsa, Maciek widziałeś, jakiego mam wąsa?
O kurde, ale masz wąsa!
No, no, bo jaki kurde tutaj, no, no, zaraz poszedł pełną klasą.
Ale, ale ładnie, ładnie. Przypominasz mi wikingów.
O, no, no, oni też farbowali na różowo, sto procent.
Z tyłu zobacz, jaką kitę ma.
To kitkę też z
No, a
Z tyłu.
tyłu ma.
jaką, widziałeś jaką z tyłu mam kitkę? Jaka mi wyrosła?
Elegancka
Nice.
Dobra, koniec tego dobrego.
kitka.
Idźcie pierwsi, bo ja się boję.
Nie, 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 nie idź pierwszy.
Idę.
Ola, idź pierwsza.
A dlaczego?
Ola, idź pierwsza.
No dobra,
Ola, idź pierwsza,
Nie wiem, ja się
ja idę.
musisz nas poprowadzić.
boję. Uwaga, schody, uwaga, schody.
Idę pierwsza. Ja się niczego nie boję. No idziesz?
Ja na schodach nie mogę biegać szybko.
Idę.
Poczekaj, poczekaj.
Mam traumę, mam traumę, na schodach mam
Maciek, chodź. To...
Maciek, powoli!
traumę.
Zrzuć, zrzuć się ze schodów.
Już.
On ma astmę, daj mu spokój.
No, schody są najgorsze, schody są najgorsze.
Uf, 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 uf.
Dobrze, że na parterze mieszkam.
Chodźcie za mną, ja się niczego nie boję.
<laughs> A, a, ale zobacz, jak ja idę śmiesznie, ja idę śmiesznie i się niczego nie boję.
I wychodzisz przez balkon.
Tup, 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 tup.
Ale jaki ty malutki w ogóle jesteś.
Ja jestem pici pici malutki.
Maciek, Maciek tego, o, znajdź, o, tu, to był klucz
O, recepcja.
Hmm.
na ścianie.
O, jest klucz.
Ciekawe, gdzie jest klucz. No nie mam kurde pojęcia.
O, podniosłem klucz i wyszedł mi gościu. Uciekaj, uciekaj.
E, wiecie, wiecie co? No idę!
Ale w którym
Uciekam, uciekam.
<laughs> O, nie wiem, on jest
kierunku tam, skąd on przyszedł?
E, no chyba nie!
szybki.
Krystian, o Jezus, o Jezus, ale on ma
On jest bardzo szybki.
Ja wszedłem na
Ej, to jest
pazury!
salę tutaj.
oszukane, przecież ja nie ucieknę, to jest oszukane. Co jest?
Maciek!
On mnie złapie, no przecież dosłownie jest tutaj.
Uciekaj!
A, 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 a po
Siema.
O Boże!
schodach umie wchodzić też. O nie, myślałem, że zdechnie.
Dobra, dobra, szybko, szybko!
Nie, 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 nie.
Bam.
Dobra, dobra.
O, o, o nie, gdzie ja pobiegłem? Co ja zrobiłem?
Maciek, ty pijany? Chodź tu.
Co ty zrobiłeś?
Jeju.
Ja pobiegłem na spawna.
Maciek naczelny gałgan, kurde.
Tak się... Słuchaj, on się tak przestraszył, że na spawna pobiegł.
Ja, ja na dezorientację dostałem chwilową, gdzie pobiec. Na pewno tu mogę
O, o.
Żegnaj, Maciek.
zeskoczyć?
O, dobra, jednak ty żegnasz pierwszy. Siema!
Ola, dałaś radę?
Eee.
Dobra. Lewe albo prawe. O nie, wyrzuciło ich. Wyrzuciło jednego, wyrzuciło drugą. A mnie nie wyrzuciło. Hehe. Uuu. Uuu, wracamy po krótkiej przerwie. Hehe.
A few moments later.
Się nie wyspałem.
Czujesz mój oddech na sobie?
<laughs> Czuję, jak coś mnie gilgocze. O nie, tylko nie popchnij mnie w tą maść, wiesz? Bo ja jestem niby...
Boisz się?
No jestem zielony niby, ale to nie do końca tak działa, wiesz?
Ale zielone do zielonego ciągnie, Maciek.
Nie, bo zielone i zielone wyjdzie? Zielone, <laughs> zielone.
<laughs> E, spoiler, tak naprawdę to jest piosenka o Maćku. <laughs>
Że co, że, że on mnie wyciąga?
Jasne.
Aha.
Dobra, gdzie jest Krystian? Krystian, skaczesz?
Krystian! Krystian!
Chwila.
Tą rura, ta rura prowadzi do nas!
Poczekaj.
Skacz!
Poczekaj, patrz, ja patrzę, czy on tam skoczy z góry.
Hmm.
Skaczę już, uwaga.
No, no, czekam na ciebie. Złapię cię, złapię!
Już.
O, o, jest! Jak
Aha.
Jestem.
szybko!
O kurde.
Wiedziałaś, jak szybko spadłem?
No właśnie,
To się nazywa
Podobało mi się to.
tak szybko.
grawitacja i bycie grubym.
Tak szybko spadłeś, że nie zauważyłam, kiedy lecisz.
A, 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 a,
<laughs>
Maciek, spokojnie!
no nie, no co, co?
Nice, Ola. Brawo.
Tutaj Maciek, Maciek spokojnie, a sama skakujesz.
No bo ja się... Ja się Maćkiem przejęłam, to dlatego.
Ale ty, ty, ty w ogóle widziałeś, jak ona skacze? Ona skacze tak, skacze i w, w trakcie skoku takie jakieś obroty na boki robi takie wow, zygzak McQueen.
Bo oglądała ten film taki, pamiętasz, pamiętasz, był taki film kiedyś, <laughs> że jak strzelałeś z pistoletu, to mogłeś podkręcać strzały.
Jaki?
Nie wiem, czy oglądaliście to. Oglądaliście to?
No to...
Nie wiem, Krystian, oglądałeś?
To science fiction.
Ale co, co? Jeszcze raz.
Science fiction.
<laughs>
Wiesz co, wiesz co? Jajco. Ha, ale mu powiedziałam, idziemy szybko do góry.
Ha, ha, ale śmieszna jesteś.
Przepraszam, ja tylko skorzystam na chwilę.
Dziękuję. <laughs> Maciek, ale widać cię.
Ale przy otwartej!
No to idę do
Fuj,
Wiesz co?
drugiej.
Dobra, idę do zamkniętej.
Idę do drugiej.
Maciek, co ty?
Nie idź do mnie! Masz swój kibel.
Krystian!
Co?
Krystian, chodź tu, zobacz, co on tu zostawił w ogóle.
Ale Maciek potwora, żeś zostawił, zapchałeś cały.
O nie, przepraszam.
Weź, Maciek, co ty jadłeś?
Przepraszam. No bigos.
Jezus. Co to za banan?
Musiał pójść, <laughs> musiał pójść sprawdzić, co zostawił.
O, o!
Co się stało?
Co?
O, o.
O, o.
Mm, e, gdzie mam iść?
Tobi biegnie na nas. Yy, na guzik, na prawo, na guzik, na prawo, na guzik, na prawo.
E, o, o.
Tylko musisz kliknąć go, nie tak jak ja.
O, o. Nie, nie wiem, czy zdo- nie zdążę!
No nie mogę. A, złapał mnie.
Zdążysz! A!
Złapał mnie, faktycznie.
O, o. O, o. I co teraz?
Dawaj, Ola!
I co? Gdzie?
Nie na banana!
Gdzie?
Przycisk masz na ścianie.
Jakiego banana? Aha, na banana mogę.
<laughs> Jakiego banana?
Wejdź na banana! Nie wszedł na banana!
<laughs> Ola, przycisk wciśnij!
To, dobra, kliknąłem na
Kliknęłam!
No to na górę, tu, po rurach na ścianie!
zielono. Banan, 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 banan. Co jest?
Po rurach na ścianie!
Oszukany! Oszukany jest ten banan!
Po rurach na ścianie, Ola!
No,
<laughs> Mnie drugi raz
próbowałam.
Ola, od razu, od razu idź, Ola, do przycisku.
złapał.
Nie wiedziałam.
Wciśnij przycisk i na lewo.
Ola, dobra, Ola, na spokojnie. Musimy dać. A, ej, jak on szybko jest!
Ale jaki on szybki nagle!
Ej, co on jest tu? Dlaczego on tu już jest? A, już nie muszę kliknąć przycisku, już mogę biegnąć do rury.
Bez kitu.
<laughs> A!
Dobra, dobra, łatwo, łatwo!
A!
Zrobiłam to.
A Krystian tutaj stał i czekał. Dobra, cześć.
No ja czekam cały czas na was.
Siema. <laughs> Dobra, chodź.
<laughs> Przyszliśmy za trzecim razem.
Um, ja nie chcę, ja nie chcę iść. Plum.
O!
O.
No dobra, złapiesz mnie?
Pierwsza odgór... Uj.
Łapię.
Dziękuję.
Siema.
O fu!
O! Tu są twoje ulubione miejsca, Ola.
A mogę tu wejść?
Ha! Teraz jestem wielkim wikińskim wojownikiem.
<laughs> Ale śmieszne, śmieszne, śmieszne to jest, co?
Ciach, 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 ciach.
O
Robimy
A!
kurde!
kotlety.
A, ja tam nie chcę, ja tam nie chcę iść!
Go!
Ja chcę.
Co się dzieje? Aaaa!
A, zombie! Bicie zombie, bicie zombie!
Zombie są!
O, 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 o.
Nie mogę ich bić! Nie mogę ich bić z góry, to, to tak nie działa! <laughs>
To bij go z dołu!
A! Mogą wejść tu! Nie, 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 nie!
Idziemy dalej.
Jak wy...
Poczekaj, a gdzie...
Cześć, Ola.
Poczekaj, bo Maciek tu się...
Maciek się zgubił.
Wy przyszliście już?
No dobra. No.
No?
Jak to?
O, o, drzwi, drzwi mi się zamknęły, Maciek, sorry.
Co jest?
Z...
Sorry, Maciek, już nie wrócimy.
Czekaj, banan jest. A!
Maciek został sam.
<laughs>
Patrz, patrz, wywalił się!
Nice.
Bo chciałem na banana.
Twoje włosy wystawały. O, jakie oszustwo.
Czekaj.
Hmm?
O!
Proszę bardzo. No, no, właśnie widzę.
No ty tak nie rób może, Krystian. Ty.
Wy to dobrzy jesteście,
Ale
Ola, Ola, Ola.
nie? O Jezus!
zużyliście banana już przynajmniej.
Ola. Krystian, Krystian.
Um,
Gdzie jest konewka? Halo?
e, idę, idę dopiero, wiesz?
Krystian, zobacz na to, zobacz, Krystian.
Ja nie mogę już, halo. Ukradłeś banana.
No bo, no bo tylko jeden banan jest na drogę.
Ja też chcę.
Bananowy złodziej!
Kurde.
Niu.
A! O kurde, wpadłam w jakieś dziury.
Padłem.
Przejdź komnatę tajemnic. To jak z Harry'ego Pottera, tylko nie patrzymy i biegniemy.
O, a tu strzałki lecą.
Ja tam biegłem szybko.
Tak? A, nie zauważyłem.
<laughs> Ja też, ja tak przebiegłem szybko, że nie dałem rady na spokojnie.
<clears throat>
Poczekaj, Maciek, bo tu Krystian umarł.
A ja czekam, bo jetpacka kupuję.
Ja nie, ja nigdy. Siema, co to? Co tu się dzieje?
Nie wiem, nie wiem właśnie co to. Patrz, Maciek tutaj już jest,
A?
Ja jestem już tutaj.
dobra.
Czekałem na was!
Maciek!
Maciek, a, a nie boisz się, że wpadniesz do lawy?
Boję się, że teraz to zrypię, bo moje włosy mi przeszkadzają.
Maciek? A chciałbyś na linę?
O, o.
Ale na huś...
Dacie radę?
No, co ja zrobiłem?
<laughs> Tu była kosa przecież, która się ruszała lewo,
Okej.
Tak?
prawo. <laughs>
Naprawdę? <laughs>
No nie!
No nie wiem, nie zauważyłem może. <laughs>
No, <laughs> tak szybko cię przecięła, że nie zauważyłeś.
Oj, Ola, Ola, włosy mi przesłaniają. Ja nic nie widzę.
O, o.
Ola.
Dasz radę, dasz radę, wierzę w ciebie.
I bum, jesteśmy.
Ale jaki fokus muszę robić, żeby to przejść, kurde.
Dobra. Tak.
No, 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 musisz się skupić ewidentnie.
Masakra.
Gdzie dalej, gdzie dalej?
Wy też macie tak czerwono?
O, o.
Lewo czy prawo?
Cie...
Hmm.
Na lewo ja idę.
Hmm.
Na lewo? Dobra, to ja też idę na lewo.
O, o, tutaj jakiś tor przeszkód jest.
To idziemy na lewo wszyscy.
Dobra, to musisz przeskoczyć.
E! Dobra. <laughs>
Łatwo. A. <laughs> O nie!
O nie, Ola.
He, o nie! A nie, chwila, to nie z tej strony jesteśmy, dobra.
O nie! Słuchajcie, słuchajcie. Ja przed chwilą miałem wizję, musimy iść na prawo.
Co? Aha, no dobra.
Mhm.
<laughs> Miałeś wizję, rozumiem.
A, o! Jaki, jaki miły tutaj
Um.
Top, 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 top,
stoi.
O, czy to jest łańcze?
top, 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 top.
Tak!
A kto to jest Łancze?
Co?
No co?
A tu jest Harry Potter?
O, patrz, bez kitu. Siema.
Harry? To ty?
Gdzie jest Harry?
Ej, chyba tu musimy przejść, wiecie?
<laughs> Na prawo. Przeskoczyć czy przebiec?
Ha!
No ja przeskoczyłam.
Ha!
Dobra, przeskoczyłem też.
Ej, Maciek! Maciek!
No, no.
Chodź na chwilę.
No.
A! A!
No co ty się...
Nie! Ej, jestem mini! Mini Maciuś!
O Jezu!
Mini Maciuś! Mini Maciuś jestem!
A zróbmy najmniejszą. Zrobię najmniejszą, jaką się da.
Ej, daj, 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 daj jeszcze bardziej.
Ech.
Ja też, ja też, ja też.
To już jest max! To jest max! To jest max!
Ale jesteśmy mali!
Ale mini jesteśmy! Ej, ej, super to wygląda!
<laughs> Fajne, fajne.
A ty, a ty możesz też się zmniejszyć?
Dobrze, dzieci, zapraszam na wycieczkę po opuszczonym y, za, zabójczym zamku.
Okej, dzięki, hej.
<laughs>
Zapraszam was bardzo serdecznie. Jesteś, jest wam łatwiej oczywiście, bo jesteście mniejsi, ale musicie trochę więcej się nabiegać.
No, ale po schodach jest ciężko wchodzić.
<laughs> No
Tak.
I głos Maćka musiałem uruchomić.
to ja nie mogę!
Skakuj, Olu, skakuj!
O, o, Tobi nas goni, Tobi nas goni.
Ciężko było. O, o.
A, co jest?
O,
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja
First person!
o, o.
nie chcę.
O kurde.
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę.
O kurde, o kurde.
Uciekamy, Ola, dawaj!
Biegnę. O Boże, jak to wygląda z pierwszej osoby.
<laughs> Ale śmiesznie.
Widzę tylko moje ręce i nogi.
A zobacz od góry, a zobacz od góry, od góry jak się spojrzysz, nie?
No właśnie, widzę.
Jak śmiesznie.
Biegniemy!
<laughs> Biegniemy, biegniemy.
Biegnę! On idzie za mną. O Boże, idzie za mną, idzie za mną.
Tobi.
On nawet, nawet biegnie.
A. Ej, tu jest F O F lepsze niż w Warzone.
Tu, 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 tu.
O Boże.
Tak.
<laughs> Ale jestem mini.
O Jezus!
Tu, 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 tu,
Zobacz, Ola.
Poczekaj, bo
<laughs>
tu, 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 tu.
te schody. Gdzie on jest? Zgubiliśmy go.
On biegnie.
Krystian, gdzie ty jesteś?
Krystian!
Ja biegnę.
Krystian! Kry...
Siema.
Ale my już...
O, ale on duży jest.
O, hej.
<laughs> That's what she said.
<laughs>
Ej, teraz ci ciężej skacze. O, to dla nas, patrz, zrobione.
<laughs>
Nie, jak ciężej?
To dla was ta deseczka.
Łatwiej, łatwiej.
O, jak ja po drabinie niby...
Chodźcie, dzieci, na górkę.
O, Ola, Ola, Ola! Las, pod laselem można przejść podobno.
Co? Tak, tak, dawaj.
Nie, nie... <laughs>
<laughs>
No, rzeczywiście można.
A! A dobra, da, mini Maciuś.
O, a tu trzeba wejść. Hmm.
Przez małe M.
<laughs>
Ale Olu, gdzie ty idziesz? Tu trzeba iść.
Ale tu była strzałka.
Tutaj trzeba...
Ale tu trzeba wyłączyć, Olu, bo tu jest tego, to jest pomieszczenie.
Ja wiem, ale tutaj... Jaka... Dźwignia, dźwignia jakaś.
Ale tu też jest u góry dźwignia, wiecie?
A, to potrzebujesz dwie.
O!
W
Dwie?
No właśnie.
takim razie. No właśnie.
Krystian, bo ciężko się skacze, jak się jest małym. Czemu mi to
To przejdź
Ej, nie mogę,
zrobiłeś?
pod.
nie mogę dźwigni kliknąć.
<laughs>
Nie mogę jej kliknąć.
Czemu nie możesz jej kliknąć?
No, nie mogę jej kliknąć. Maciek, nie da się kliknąć.
Czekaj, czekaj, zaraz zobaczę.
Za mali jesteśmy. Maciek, nie da się.
<laughs> A gdzie jesteś? A tutaj, dobra, idę.
Nie da się jej kliknąć.
O, dzięki, skoczyłem przez ciebie. <laughs>
Aha.
Maciek, nie da się jej kliknąć.
No chodź, kliknij.
No da się.
Poczekaj, ona ma być w górę czy w dół?
W dół.
W dół.
No ja nie mogę jej kliknąć, autentycznie, nie działa mi.
A to może na Krystiana wskocz.
Poczekaj, pójdę najpierw tamtą.
Nie może na mnie.
Bo może najpierw...
No chyba musisz najpierw po kolei, no, no, no.
O Boże, naprawdę! No nie.
Dawaj, Ola.
No próbuję.
<laughs> Ale mały Bobas tam biega.
To, to jak? To jak? To ona najpierw musi tam pobiec, żeby tutaj przybiec?
Tak, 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 bo chciała oszukać i chciała pójść w ten sposób.
Tak, bez kitu.
Nieładnie tak, Olu, oszukiwać.
Bo ja... Bo ja nie widziałam tej pierwszej strzałki.
Nie tak cię, nie tak cię uczyłem.
O, o.
Idę! Idę!
Ej, Maciek, mam, mam ciekawy pomysł.
Co? Jaki?
Jaki? Boję się, boję się.
Myślisz, że...
Co to masz? Co tu masz?
Dobra, kliknęłam. Hejka, gdzie jesteście?
Czek, czekamy na ciebie, czekamy na ciebie, po laserach jesteśmy.
Jestem. Ej, Krystian to chyba...
Tu, tu jest banan.
O, o.
A! Co jest, Krystian? Co tutaj? Zombie jakieś biega!
Boże, a co oni z buziami mają?
Nie wiem, to są...
Yy, głodni są po prostu.
<laughs> Z buziami?
<laughs> Złapał mnie!
No nie, no nie, widziałem!
Czemu cię zła...
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
O
Czemu was
Aaaa!
nie!
Nie
złapali niby?
Jestem z powrotem duża!
złapali mnie! No nie, no nie.
Zaraz cię zmniejszymy, Olcia.
U, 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 u. Co to jest?
A, a, znowu mnie złapał!
A to? Co tu w sklepie mamy?
Czemu tylko próbował?
O nie!
Chodźcie do mnie, chodźcie!
No próbuję, ale to jest takie ciężkie! Umarłam, wiesz?
Dawaj, dawaj.
No idę, próbuję!
O, konewka! Konewkocian!
Jestem, cześć. Strzelaj do mnie.
Siema. E, chciałbym, ale się zepsuło trochę.
Nie da się. O nie, rozładował mu się
No, no, no.
<laughs> A, a ja jestem mini.
laser!
<laughs>
No nie.
O, o.
Um, um, Krystian?
Hala?
Co?
O!
Boże, co mu się stało? O kurde!
Nie wiem. O, o, ale to oszukał.
Ale jestem mała!
<laughs> Do, do, świat do małych należy.
Tak, żebyś wiedział.
<laughs>
Dobra, teraz skaczemy tu.
O kurde, roztocza, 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 roztocza to są.
<laughs> Jaki roz... O nie, to mnie zdmuchuje!
Roztocza. <laughs>
Dopiero...
Nie.
No niestety.
Dopiero na to zwróciłaś uwagę?
Tak. Dobra, ale jak będę większa, to znaczy, że będę cięższa, będzie mi łatwiej, tak?
Tak, bo ja spadłem, bo byłem mały.
No, ja też myślę, że ja przez to spadnę. No nie, poczekaj!
<laughs>
Ja chcę to przejść!
Nie, on na mnie strzela, on na mnie nie. To nie jest takie łatwe.
Dobra, słuchajcie, bo tu trzeba dalej przejść. O matko, to jest ciężkie. Czy ty do mnie strzelasz? Nie, już. A!
<laughs> A! No nie!
No co?
No nie! O, dobra, na szczęście tutaj jesteśmy, nie?
Naprawdę. No patrz, i będzie do nas strzelał, spadaj.
Ej, ja nie mogę kliknąć.
Możesz! No Krystian, zostaw mnie!
<laughs> No nie, zobacz, bo mini Maciek, zobacz na mnie, z tyłu co się dzieje.
Maciek! Utknął!
<laughs> Utknąłem.
Dobra, dobra. Nie, nie, Krys- Krystian, Krystian!
To, Krystian, to nie pomaga, to nie po...
Słuchaj, sojusz!
<laughs>
Sojusz!
To nie pomaga, to nie pomaga, to wcale nie pomaga, jak jesteś mniejszy.
Zostaw! Słuchaj, gościu, daj mi to przejść.
Słucham.
Daj mi to przejść, nie strzelaj we mnie!
<laughs>
No nie, no co jest? Zaraz się wkurzę i użyję Bobux, nie?
Moja, o, moja, moja ulubiona Jupiterka spadła, Maciu. <laughs>
No dajcie mi spokój!
A, no nie, no nie!
To jest ciężkie!
Zostaw mnie, zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw, zostaw. Dobra, dobra, Jezus.
<laughs>
Matko, ale to przeszkadza!
No, jednak te mini to nie działa tak okej.
Jezu. No gorzej...
Łatwiej wpadacie w dziury.
No bardzo.
No właśnie gorzej jak w te dziury się wpadnie.
O kurde.
Tup, tup.
Mhm.
Ale tu wszystko wam się wydaje trzy razy większe.
Tup.
W
No jest dużo większe, to
No,
takim razie.
teraz jest łatwiejsze teraz.
super.
A...
O nie, no co jest?
No.
<laughs>
O nie! Otwórz mi, Krystian, otworzysz mi drzwi! Otworzysz mi drzwi! Otworzysz mi drzwi!
Nie mogę, musi, muszę Olci pomóc.
No zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie!
O...
Dobra. O, cześć Maciek.
Siema.
Siema. O.
<laughs>
O, hmm. Hmm. A mogę...
Dobrze.
Jednak nie działa w ten sposób, jak myślałem.
<laughs>
Okej, dobra, dzięki Maciek za przetestowanie.
Dobra.
<laughs> Co Krystian robi?
A.
<laughs>
Ja myślałem, że można po tych brzegach.
No nie!
Dzięki.
Kurde bele, no weź. Ja już zapomniałam, które chłopaki.
No i nie powiemy, nie powiemy.
No, o.
A tu które?
<laughs> Tu.
Tu będzie te.
Tu.
Wiedziałam, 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 wiedziałam.
<laughs> A! Ześlizguję się!
<laughs> Pomocy!
<laughs> Ja, ja nie mogę wskoczyć, ja nie mogę wskoczyć.
Um, słuchajcie, mam problem. Mam, pro... mam problem, podnieście mnie!
Wstawaj, Ola, nie obijaj się.
Nie możesz się podnieść?
Wstawaj.
O, dobra, dzięki.
Dobra. Maciuś, jakiś taki większy jesteś, o.
O, o Maciek!
Nie, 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 nie jestem.
Właśnie, dobra. Trzeba do równości.
A!
<laughs> O Boże.
Bo mini byłem, a jak byłem mini, coś myślę. Nie!
Maciek, nie umieraj!
Bo to nie jest takie proste.
Czemu nie?
<laughs> Nie umieranie nie jest proste?
No. To jest Roblox, to jest ciężkie.
Dobra.
Teraz, no teraz nie możecie mieć wymówki.
Poczekaj, a gdzie teraz?
Rury się teraz wydają dwa razy grubsze dla was.
No właśnie nie.
No dobra, ale ja nie wiem, nie wiem jak przejść.
Bo, bo mój margines błędu równa się zero.
<laughs>
<laughs> Ola, bardzo dobrze ci poszło wskakiwanie do tego, do śmigła.
No bo ta rurka jest
Przestań!
Od początku!
mniejsza.
No muszę od początku przejść. No nie, no nie!
O nie, no nie, no nie, no prawie. Ale fart.
Krystian!
<laughs> On, on utrudnia nam tak naprawdę.
Ale o Jezus! Dobra, uff, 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 dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
Popatrzę na was, jak sobie radzicie.
A, e, e, mam problem.
Nie no, rury są grubsze.
Mam problem.
Dobra, Ola.
Utknęłam, nie mogę się ruszyć stąd.
Halo, konewkocian?
No nie mogę się ruszyć.
Halo?
Naprawdę? A, zre a zresetuj sobie awatar.
<laughs> Jak utknęła przy lampie.
No muszę. O, dobra, naprawdę utknęłam, nie mogłam się ruszyć, nie?
O matko, nie strzelaj do... Krystian, bo ty nie wiem, czy wiesz, jak to wygląda, ale jak strzelasz do mnie, jestem mniejsza, to ty zmieniasz moją pozycję, przesuwasz mnie trochę.
Tylko trochę.
No właśnie, ale mi, ale mi tylko trochę wystarczy. No co jest, nie mogę wskoczyć?
No nie odbijaj się od rury, tylko wskocz na nią.
Nie mogłam na nią wskoczyć.
No uwaga, jak z celnością teraz, jak z celnością.
Dobra.
I...
No, o, o Jezus!
O!
Złapałam się. Dobra, dobra, dobra.
Ud...
Od, samo, od samego...
A tak cwaniakował, nie?
Od, same, od samego początku?
Lota!
Dobra, dobra, Maciek jestem! Dobra.
No tak,
Brawo!
Teraz się z niego
karma.
Ale uważaj, ale nie skacz na to, nie skacz na to, bo nie wiadomo, czy się zapisało.
pośmiejmy. No wiem, wiem, ja czekam na niego, spokojnie.
Nie no macie, bo ja mam dziewiętnasty save, a wy macie dwudziesty. Wszystko się zgadza. Wszystko jest good.
A, okej.
No.
Dawaj do nas.
Widzicie, przez to, że jestem większy, to jest gorzej. Wy mieliście łatwiej po prostu.
Nieprawda, nieprawda.
Łatwiej, łatwiej mieliście.
No chodź, chodź do nas, chodź.
Nieprawda, jest gorzej.
Jestem, jestem. dwudziesty checkpoint!
Teraz w prawo, w prawo, w prawo.
Hmm.
No, do, do, jedyne, do, do jedynych otwartych drzwi tak naprawdę.
Tup, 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 a kula leci.
A...
O, o! E, słuchajcie, bo jest problem.
<laughs> Tup, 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 tup.
Jest, ej, jesteście mniejsi, zmieścicie się po tego?
O, bez kitu.
Spróbuję. Dobra, ja, ja, ja testuję.
Jakie? Co ci...
Ej!
O nie.
<laughs>
O dobra, ja też się zmieściłem. Dobra, ja też się zmieściłem jakoś. O, o.
O kurde, grubo.
Nice. A jeszcze dalej idziemy? Nie, chyba tu.
Tu?
Dalej?
A bez kitu, tu są drzwi przecież, słuchajcie.
Nie, są drzwi, są drzwi.
No. O, są, no! Co wy robicie?
O, super.
Elektryczność, uwaga.
Super lasery. To musimy tu, tu wejść musimy.
Wyłącz prąd.
O, o. <laughs>
Tu.
Hop. I nas tu.
Tu.
A gdzie trzeba kliknąć? A tu, dobra.
Tam. <clears throat> Przy skrzynce elektrycznej.
Dobra.
Dziękuję.
Proszę.
<laughs>
Dzięki, dzięki. Hop. Chodź, Maciek!
Nice.
Mini
Dobra, udało się.
<laughs> Co on taki zadowolony?
Maciek.
No się cieszę, jak przeskoczę, a nie trafiłem, wiesz.
<laughs>
O, czy my już wychodzimy?
Wow, uciekamy!
Wyszliśmy z tego szpitala!
Nie, musimy, musimy pokonać bossa, Ola, jeszcze.
Bazuka! Bazuka!
Ej, mogę go zmniejszyć.
Wow!
O kurde. No dobra.
Ej, chwila, on, on u mnie się wysadził na starcie.
O. Aha, bo ich jest dużo!
A! A, bo ich jest więcej! Ich jest więcej!
O, o.
Tak?
O, o.
Respawnią się, ich jest więcej, no!
O kurde.
No nie! Umarłam, umarłam. <laughs>
A,
Dajesz
Dobra, gdzie
trzeba...
radę, Ola.
jesteście?
Trzeba tam, gdzie myszką, tam, gdzie myszką. Tu jestem!
Dobra.
Czum.
Bum!
Tu.
Na spokojnie, bez...
Tu.
Teraz tu.
I ta muzyka.
<laughs>
Ta.
Epicna.
Gdzie kolejny? Gdzie kolejny? Tu! Dobra, gdzie kolejny? To jest kolejny.
Bum! Nogi im po, postrzelałem.
O, wysadziłem się sam!
<laughs>
Maciek!
Ja sam siebie wysadziłem!
Maciek, duża głowa.
LOL!
Boom!
Fiu, fiu.
Ej, jak coś...
Dobra, walimy ich, walimy ich.
O Jezus, jak coś nie strzelajcie z trzeciej osoby, bo średnio działa. O, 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 o! Dobra, dobra.
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, nie, nie. Podwójny double! Double! <laughs> Do, nie!
Double, double kill.
Dobra, z pierwszej osoby trzeba, dobra.
Tak, trzeba.
Jednak z pierwszej. O, Ola, ty też widzę, że...
Dobra, dobra.
<laughs> O, Krystian też.
O! Udało mi się, słuchaj.
Hehe. Hi, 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 he.
Siema, Maciek, żegnaj.
Żegnaj, Maciuś, papa.
<laughs> Siema.
Patrz, Maciek się tam jeszcze bije, jeszcze się bije.
Szymon się bije chyba z cieniami.
Niczym się nie bije.
Wiesz co, bo, bo on uciekł, on uciekł tak naprawdę ze szpitala psychiatrycznego, on ma zwidy.
<laughs> On walczy w swojej głowie cały czas.
Przecież leczę się na głowę, leczę się, cały czas się leczę.
<laughs> Nice.
Nikt normalny by w to nie grał. <laughs> Halo?
Gratulacje! Halo?
Halo?
Halo, gdzie jesteście?
Słyszysz, słyszysz głosy w swojej głowie?
Halo?
<laughs>
Nie.
Balonika mam, ktoś chce?
<laughs> Balonika.
I to zielonego, no.
<laughs> No to cześć, bo was nie widzę, cześć.
Papa!